Rozbić nas, żebyśmy nie byli w kupie. Co pan radzi, jak pan się przed tym broni osobiście, że wyrósł pan na takiego człowieka, który ma tak otwarte oczy, widzi to wszystko, co zrobić, żebyśmy my to potrafili wyłapywać i żebyśmy też potrafili zarazić tym innych.
Proszę Państwa, na pewno najlepsze, co można zrobić, to po prostu odstawić media. Jak trucizny trzeba odstawić i traktować wszystkie media. Współcześnie media to jest najdoskonalsza broń masowego oddziaływania na ludzi. Dosłownie. Masowego oddziaływania na ludzi. I nieszczęście polega na tym, że my media traktujemy jako coś, wiecie Państwo, rozrywka, publicystyka. Sami sobie tą broń przykładamy do głowy, mówiąc w cudzysłowie. I trzeba sobie z tego zacząć zdawać sprawę, że to jest po prostu broń. Ktoś zawsze wykorzystuje media do kontrolowania, manipulowania ludźmi. Nie ma innej możliwości. Po to one są, znaczy nie powiem, że po to zostały stworzone, ale do tego są dzisiaj wykorzystywane z całą pewnością. I od świadomości tego trzeba zacząć. Tych metod manipulacji no na pewno warto je poznawać, warto jakby no, uczyć się ich w sensie, żeby uczyć się przed nimi bronić. I to one są często oparte na... Na studiach miałem taką koleżankę, ona studiowała psychologię i <laughs> polecała mi kiedyś książkę właśnie, chyba tytuł był Sztuka wywierania wpływu, czy na ludzi, coś takiego. I to naprawdę, to jest naprawdę bardzo fachowa wiedza, w sensie fachowa mam na myśli, że bardzo usystematyzowana. To nie jest żadna tajemnica ani czarna magia. To są po prostu bardzo znane dzisiaj mechanizmy, jak można ludzi manipulować i nic jest na przeszkodzie, żebyśmy je wszyscy chcieli poznawać, chociaż to oczywiście nie jest nic przyjemnego się odkryć, że dookoła jesteśmy, ktoś tam próbuje manipulować, bo tego naprawdę jest pełno. Ale najprościej mówiąc, to polecam każdemu taki eksperyment. To pewnie Państwo sami też wiecie, jak na przykład macie wakacje, bierzecie urlop, coś takiego. Jak człowiek przez tydzień, dwa, trzy, miesiąc nie ogląda telewizji, czy nie włącza komputera, to zupełnie inaczej wraca do tego, tak? Widzi potem, po miesiącu przerwy, włączając telewizję, dużo więcej widzi. Jak to jest nadęte, absurdalne czasami, jaka tam jest hipokryzja, jak to jest wszystko sztuczne tak naprawdę. Także najprostszą rzecz, chyba najbardziej skuteczną, jaką na początek można wszystkim polecić, to jest właśnie zrobić sobie taki eksperyment, że się kompletnie odstawić media. No chociaż na, mówię, chociaż na 2 tygodnie. I zobaczyć na sobie samemu, jaka zmiana w postrzeganiu rzeczywistości zajdzie.
Dziękuję bardzo.
Daj no na chwileczkę, daj, daj, daj.
Tak?
A wiecie co, ja to przeżyłem. W Bieszczadach 2 tygodnie byłem bez radia, bez niczego. Przyjechałem i w telewizorze mówią, że Wałęsa dostał Nagrodę Nobla. A ja mówię, o Jezu, a kto to jest Wałęsa? Słowo honoru.
No tak, ale bez mediów żyć nie możemy i musimy to jakoś
No.
Dobrze.
tam ten.
Teraz pytanie do pana profesora. Pan profesor ponad 20 lat działa na rzecz jednomandatowych okręgów wyborczych i chciałbym zapytać, skąd czerpie pan siłę na to wszystko, bo mi przy organizacji rejsu już 10 razy traciłem wiarę w to, czy jest sens, może nie warto i tak dalej. Chciałem zapytać i czy czerpać właśnie wzór od takich ludzi, którzy są wytrwali, skąd ta moc i jak pan się motywuje?
Nie wiem, znaczy mi sił przybywa, jak tu przyjeżdżam. Nie wiem, to jakieś odwrotnie jest <laughs> postawione pytanie. Ile razy tu przyjadę, to się lepiej czuję. No <laughs> to co mam robić wtedy? A z tą telewizją i z tymi mediami to powiem tylko, jak od czasu mi młodzi ludzie pokazali ten Facebook, to przestałem czytać jakieś gazety i czymkolwiek takim się interesować.
Ja z kolei konto zlikwidowałem, mam nosie.
To może wiecie co, ja dodam od siebie, bo tak słucham trochę tego i chciałem tutaj dodać.
Pytania są na pewno, tak, proszę, proszę.
Czy ja mogę, tak?
Tak,
Proszę, proszę. No bo już tutaj rozmawiałem, pani Eugenia się nasłuchała i tutaj Paweł się nasłuchałeś. Dzień dobry Państwu, Marcin Siekański. Tutaj padło pytanie, co zrobić, żeby pozbyć się tej apatii społecznej takiej i tej takiego głupoty i tych właśnie mediów. Odpowiedź jest prosta. Edukacja. Prawidłowa edukacja. Jeżeli ja uczę młodzież w ośrodku socjoterapii w liceum i szkole zawodowej, więc mam ten przekrój maksymalny. Mamy do czynienia z ludźmi, którzy już na wstępie swojej młodości już są apatyczni, już nie rozróżniają informacji. Trafia do nich tylko big data, czyli po prostu to, co kontroluje Facebook, to, co kontroluje Google. Natomiast nie mają świadomości społecznej i nie mają takiej świadomości demokratycznej, w jakim funkcjonują systemie. Podstawową rzeczą i zawsze fundamentem przed budową państwa, budową właśnie JOW-ów, budową okręgów wyborczych jest wyedukowanie społeczeństwa. To jest podstawa. Edukacja młodych, bo to oni, 14, którzy mają 14, za 4 lata głosują. Ci, którzy mają 8, za kilkanaście lat będą głosować. I dopiero to społeczeństwo stworzy tak naprawdę to, co my teraz chcemy stworzyć. I dopiero tak świadomy człowiek, więc dla mnie zawsze, oprócz oczywiście technik marketingowych, o których tak pan wspomniał, które będą się zmieniały i ewoluowały. Pan Tarej, wszystko płynie, marketing też płynie. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z człowiekiem wyedukowanym i świadomym, niezależnie jakie byłyby ruchy marketingowe, i tak ten człowiek sobie poradzi. No i to tylko tyle ode mnie. Dziękuję. O, oddaję. Proszę bardzo, panie profesorze, czy ja nie wiem, może pan coś doda? <laughs>
Nie, pytania proszę, jak na pewno jest dużo pytań.
Z edukacją jest ten problem, że jest w rękach władzy, tak, centralnie sterowana.
Ale ja jestem nauczycielem i nie patrzę na władzę.
Ale on jest centralnie, a to widać, centralnie sterowany jest ta cholera.
Ja jestem centralnie sterowany przez Nienawiść do niewiedzy, o tak powiem, nienawiść do apatii, więc dla mnie, czy jest minister Rostowska, czy jakaś inna ministeria, po prostu, przecież jestem autonomiczny, jak uczę. Czyli mogę po prostu prowadzić swoje lekcje jak chcę. On ma na koniec zdać maturę, oszukać ministra edukacji, a później mieć świadomość tego, że mam wiedzę, mam umiejętności i nie głosuję na tą, na tą, na tą partię, bo wiem, dlaczego nie głosować.
Pan tego nie nagrywa lepiej, bo jeszcze...
O, dziękuję, <laughs> wystarczy.
Ja mam pytanie po jednym dla każdego z naszych gości wybitnych. Do pana profesora mam pytanie, bo przykład Jowów, pan fajnie tutaj wszystko mi opowiada, ale jest taka pewna rysa na tych całych Jowach, a jest nią właśnie ostatni wynik w wyborach Partii Niepodległości Zjednoczonego Królestwa, czyli u United Kingdom Independence Party, gdzie pan Nigel Farage tam przewodzi. Dostali 12 milionów głosów, mając tylko jeden głos. Przy czym ich kontrkandydaci, czyli szkocka partia, przy dużo mniejszym jakby oddaniu głosu tą partię, tam chyba chodziło o 4 czy 5 milionów, dostała tych głosów, weszło do kandydatów około 20, prawda? Coś tak w tych granicach. Także no, dużo mniej osób weszło, a dużo więcej dostało z niepodległościowej partii, a tylko jeden kandydat. No to czy to nie jest tak jakby tak odpychające od Jowów, tych właśnie wszystkich ludzi, którzy za Jowami walczą? To do pana profesora, a do pana Daniela. Tak? Ma po nazwisku powiedziałem pan Daniel. Żartuję oczywiście. Wyborcy premiują to bardzo mocno zjednoczenie, zgodę, prawda? I to nawet taki Palikot z Millerem, gdzie ten na nim wyszedł psy, z mównicy mówił, żeby pies go by nie dokończy, prawda? Okazało się, że oni nawet potrafią się dogadać. Dlaczego nie ma tego między Kukizem, Korwinem, Braunem, prawda, Kowalskim? Czemu nie może być tego podziału na prawicy? Mimo że ten Palikot z Millerem sobie nie mogą patrzeć w oczy, oni dla tych celów stołkowych, karierowych, prawda, finansowych udało się pogodzić. Czemu nie ma tego na prawicy? Czemu nie możemy zrobić tego dużego frontu, który pozwoli, żeby wejść? Potem niech się kłócą, niech się rozdzielają, niech sobie stworzą 5 innych klubów w Sejmie, ale żeby wejść pod jednym szyldem.
Dziękuję za to pytanie, bo to pytanie jest często, ten argument jest często stawiany przez liderów partyjnych z tymi procentami, że jakiś jest ileś procent partia dostała, a mandatów procentowo jest mniej. Na to trzeba odpowiedzieć tak, że liderzy partyjni i wyborcy mają zupełnie sprzeczne ze sobą interesy. Nas nie interesują żadne procenty. Nas interesują inne cechy ordynacji wyborczej. Popatrzmy na ten UKIP, mówi się Partia Niepodległości Zjednoczonego Królestwa, tak?
UKIP wystawił do wyborów kandydatów w 625 okręgach na 650. 624 z nich przegrało z innymi kandydatami. Wszedł jeden. Nigel Farage przegrał. Nawiasem mówiąc, to nie on dostał 12 milionów głosów. On dostał 16 tysięcy. W jego okręgu był inny kandydat, który dostał 18 tysięcy, więc wyborcy woleli kogoś innego. Te 12 milionów to się wzięło stąd, że te wszystkie głosy oddane na tych 625 UKIP-owców zostały dodane. Ale co to były za głosy? Oni pozajmowali miejsca czwarte, piąte. W moim okręgu kandydatka partii UKIP zdobyła czwarte miejsce z wynikiem 5,5 tysiąca głosów. To było 11%. Ta kandydatka, która wygrała, zdobyła 20 chyba 6 tysięcy głosów. Tak? Ponad 5 razy więcej głosów. No i teraz no nie można tak robić, że się doda te ułamki, te szczątkowe głosy oddane na tych przegranych kandydatów. Jak było ich bardzo dużo, no to wyjdzie dużo tych głosów i jakieś procenty z tego wyjdą i się teraz argumentuje, no to UKIP-owców powinno się znaleźć w parlamencie 40 czy tam 50 teraz, bo taki jest ten procent. No ale których? Oni wszyscy zostali odrzuceni przez wyborców. Czy mamy teraz iluś z tych odrzuconych wstawić do parlamentu, a zabrać mandaty tym, którzy wygrali te wybory w okręgach? To byłoby niekonstytucyjne w Wielkiej Brytanii. Ja, żeby jeszcze to lepiej zilustrować, to taki argument czasami daję. Wyobraźmy sobie, że Polski Komitet Olimpijski wystawia na jakiejś olimpiadzie reprezentację i tam członkowie tej reprezentacji zdobywają w różnych konkurencjach czwarte, piąte miejsca, ale tych czwartych, piątych miejsc jest bardzo dużo. I nagle Polski Komitet Olimpijski zgłasza pretensje do Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. Nam się należy jakiś złoty medal za to, bo myśmy tyle nazdobywali tych czwartych, piątych miejsc. No to przecież jest śmiech, tak? Trzeba być najlepszym, żeby wygrać. Jeżeli UKIP chce wygrywać wybory, muszą znaleźć kandydatów, którzy przekonają do siebie wyborców. Nigel Farage miał takie szanse. On przecież o mało co nie wygrał, był drugi. No ale była jeszcze taka sytuacja, że konserwatyści podkradli ten główny postulat UKIP-u, to wycofanie się z Unii Europejskiej, umieścili to w swoim programie wyborczym w sposób nieco złagodzony, że będzie referendum, żeby się naród mógł wypowiedzieć, a wyborcy z reguły kierują się w stronę elementu umiarkowanego, nie w stronę elementu ekstremistycznego. I to, co się stało, to jest typowe działanie Jowów. Element ekstremistyczny został wycięty. On może dostawać jakieś głosy, ale to nie są głosy w okręgach wystarczające na zdobycie mandatu. I nawet jak te procenty się tam obliczy, te głosy się doda, ich może wyjść dużo, ale posłów mało jest, bo trzeba być dobrym. No trzeba ten złoty medal, ten bieg na 100 metrów wygrać jednak, nie? Nie być czwartym czy piątym.
I to jest moja odpowiedź na to. Wyborców interesuje jakość tych kandydatów. Wyborców nie interesuje, ile procent głosów jakaś partia dostała. To ci liderzy partyjni lubią tak mówić, bo oni chcą mieć jakichś swoich żołnierzy w tym Sejmie i nimi dyrygować. Ale dla wyborców to jest zupełnie niedobre, gdyby coś takiego było. Wyborcy chcą mieć tego swojego, którym oni dyrygują. I dlatego my na te zarzuty o procentach powinniśmy odpowiadać. Nas interesują inne cechy. Nas interesuje łatwość usuwania każdego z parlamentu, dzięki czemu się realizuje nasza władza w ten sposób nad całym parlamentem. Bo ci wszyscy się nas boją wtedy, ci posłowie. I to jest ważne dla nas, a nie procenty. To tak na ten UKIP odpowiadam, tak? <laughs> Teraz proszę panu.
Ja tylko dopowiadając, zwrócę Państwu uwagę, że no właśnie, przecież my rozmawiamy o <laughs> problemach, które są właśnie dlatego, że to jest kwadratowe koło. Jaki jest sens wybierania ludzi bezpośrednio, skoro są szyldy partyjne? Czyli <laughs> gdyby mówimy o problemach, które powstają właśnie wtedy, kiedy się bierze zdrowe podejście, że wybieramy ludzi bezpośrednio, ale tworzy się system partyjny wokół tego, czyli właśnie o wiołach startują partie. To nie ma sensu, proszę Państwa. To jest właśnie to jest ta ułomność tego próby pogodzenia zupełnie sprzecznych interesów, zupełnie sprzecznych koncepcji. Gdybyśmy wybierali konkretnych ludzi, to w ogóle nie byłoby takich statystyk, bo nie byłoby partii, które by łączyły akurat tylu kandydatów z czwartego miejsca, bo oni są pod jednym szefem partyjnym, czy coś takiego. To tak na marginesie tylko. A po drugie, to też to samo się dzieje, proszę Państwa, w Polsce przecież. Pan Kukiz, jak mówi o systemach wyborczych, to często mówi, że teraz jest system proporcjonalny na przykład, tak? Proszę Państwa, to jest nieprawda. W Polsce konstytucja nakazuje system proporcjonalny, ale wybory są niekonstytucyjne, bo jest próg wyborczy, który likwiduje proporcjonalność, tak? Proporcjonalność przecież polega na tym, że jak się zdobywa tyle procent mandatów, ile procent głosów, żeby właśnie była proporcjonalna reprezentacja. A próg wyborczy sprawia, że jak ktoś ma na przykład jakaś partia 4%, no to dostaje zamiast 4% mandatów, dostaje 0 mandatów, bo jest próg wyborczy i tym samym wszystkie głosy oddane na tę partię poniżej progu, a to są głosy w rzędach, znaczy rzędu kilkaset tysięcy co najmniej, jeśli nie ponad milion i tak dalej, to też są głosy wyrzucane dzisiaj do kosza i nikomu to nie przeszkadza, tak? Także, no i oczywiście to też jest system proporcjonalny, wymaga oczywiście istnienia partii, to też jest jakby patologia sama w sobie, także tylko na to chciałem zwrócić uwagę. A pytanie było, <laughs> zadał pan pytanie, ale chyba nie do mnie, w sensie, no cóż ja mogę odpowiedzieć za tych ludzi, którzy nie potrafią zrozumieć.